Witam was!
Siemka, siemka.
No.
To jest pierwszy odcinek serii World of...
World of Tanks.
Dasz mi dokończyć?
Nie?
Tanks.
Dobra.
Ja jestem mine...
Jedziemy.
<clears throat> Mogę coś powiedzieć? Ja jestem Minecraft...
Nie. Dobra, <laughs> jedziemy.
Ja, je...
Nie, jedziemy.
ja, je... ja, ja jestem...
Jedziemy. Dobra. To jest Minecraft sto dwadzieścia dziewięć, ja jestem Black B, koniec.
Przestań. <laughs> Dobra, dobra, jak musisz niszczyć zapowiedź, proszę.
Dobra, dam mu dokończyć. Co chciałeś powiedzieć?
Dobra, dobra, nieważne.
Co chciałeś powiedzieć?
A, gramy w tak zwanej bitwie fajnej. To się chyba nazywa... Nieważne co.
Standardowa.
Wiemy, że jest do ataku. Mamy napisane. Czyli, że oni mają bazę, a my nie mamy bazy. Bo to są rasiści. I dlatego...
Nie, a to w ten tryb nowy.
Nie, przecież. No.
No to...
Jest z nowych trybów. Jest jeszcze bitwa spotkaniowa. Czyli, że jest jedna baza i normalnie dwie drużyny.
Aha.
No. Jakoś nudno. Chyba. <laughs>
Nic nie mów, będzie fajnie.
Dobra, dobra. Ej, gdzie ty jedziesz?
No ja jadę... Nie, dobra, gdzie ja jadę?
Ty sam się czepiałeś, że jesteśmy najsłabsi, najsłabsi. Czy wy go słyszeliście? On powiedział, że my jesteśmy najsłabsi. Patrzcie, patrzcie, patrzcie.
Mm.
Trzeba umieć. Ej, Johar, weź nam.
Dobijać to sobie możesz, Michał.
Wejdź tutaj to sobie... Yy, to znaczy wejdź tutaj i pomóż. Przyjedź tutaj.
Jadę.
Szybko.
Jadę.
Szybko.
Dobra.
Ale pomóż.
No jadę.
No pomóż. Ale szybko. No dobra, Tigerek jedzie.
To musimy się chować.
Nie musimy się chować.
O, dobra, dawaj.
Uwaga, patrz, patrz, patrz.
Dawaj.
Patrz, patrz, patrz.
Patrz.
No patrz, patrz, patrz. Patrz.
Hmm. W K. Hmm, taki sobie ten W K.
Szósty tier.
Patrzymy, patrzymy, chowasz.
Ej.
O!
Tam jest. Dobra, dawaj.
Przecież nie możemy tak wyjechać, bo z tej górki nas zaczną nawalać. Widzisz, już tu w tory strzelają. Nie wyjeżdżaj, Blaku.
Okej.
O, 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 o. Widzisz, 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 widzisz.
Okay. Wychy wychyli się.
O, już widzisz tam kogo jeden. Z górki strzela.
Ja go rozwalę.
Idź na...
O nie, Michał.
Idź.
Chowaj się, chowaj się, chowaj się!
Idź na... Jeżdżaj z górki.
Dobra.
Nope, ej, już po M sześć. Nie podjeżdżaj. Albo dobra, podjeżdżaj. Poś...
Uuu, rozwalił tego. O nie, chowaj się, chowaj się! Tam jeszcze jak... Dobra, dawaj.
Jack.
No, zniszczyłem go. Nie, utknąłem.
Chciałeś powiedzieć, że miałeś buga? Ej, no co jest? Nie mamy Tigera?
Co? Nie.
Mamy, Fox.
Tigera? Nie, Tigera mamy. Ej, nie, nie wychylę się. Ej, gąsienice ci zniszczyli.
Ja... No ja wiem przecież.
Hm, fajnie.
Amel.
Zasłonić cię moim czołgiem?
Tak.
Nie.
Ale szybko.
Spróbuję. I za późno.
<laughs>
Dobra. Spoko, pomszczę cię. Albo nie.
Ale nikogo, to znaczy nikogo ty nie zabiłeś. Jestem spełniony.
Hmm. Tak w kółko będę chował się tutaj.
Nie, wyjeżdżaj, bo się wszyscy zanudzą.
Dobra.
No jedź!
O, i zniszczyli. No i zniszczyli go. Dobra, jadę. Ale... No, przegrywamy. Dwa do ośmiu. Super.
No widzisz, to przez ciebie.
Ej, ale tutaj są ci mocni. Dobra.
Co z tego?
Nie. Dobra, <laughs> przecież rozwaliliby mnie. Bardzo szybko.
No i co z tego? No i dużo by było fajniej, bo nikt cię nie chce oglądać.
Nie, no ale muszę jakoś zaistnieć w tej rundzie.
Dziesięć, dziesięć minut lamisz.
A tam Tiger. O nie, o nie. O nie, o nie, Tiger.
A ty dziesięć minut lamisz.
Goni.
O, zniszczysz go, dawaj, dawaj, dawaj!
Tak, chciałbym.
Czemu nie?
Bo nie.
Ej, uwaga no!
No.
Odwróć się.
Uuu.
Shane.
<laughs> Dziesiątkę.
Jaki bobek.
Ja myślałem, że nie trafiłem.
Nie stoimy. No i... Mm.
No.
Dobra, ale spotkamy się po przerwie i mam nadzieję, że wtedy będzie lepiej.
No.
No.
No. No to.
No to do zobaczenia. Witamy ponownie po przerwie.
No, siema. Jak widać, e, dobrało nas.
Teraz...
E, o, jesteśmy najlepsi, no.
No.
Tak właściwie to Black. Black B B jest najlepszy. A wiecie, co ja umiem robić tym czołgiem?
Nic.
Johar, weź na mnie spójrz i uwaga, umiem się kręcić. <laughs>
Ej, tak w sumie to nie była dla nich przerwa. Przecież to sekundy trwało.
O no. Ej, to nie była przerwa. To znaczy, no wiesz, dla nas to była przerwa.
Ale dla nich nie.
O dobra, no i co z tego? To i tak się zawsze będzie nazywało przerwa.
Okej. Okej.
Okej.
Okej.
Okay. Dobra, mógłbym ciągnąć temat albo, albo, albo nie. Albo, albo nie. A wiecie, co będzie niedługo? Koniec roku. Jestem odkrywczy, ale nie, bardzo fajnie. Bo już, już mam dosyć liceum.
<laughs> Chciałbyś.
<laughs> Johar. Boże święty. Jaki Johar? Takie, e, taki dziwny kolega ma takie imię, wiecie, zapamiętałem tak po prostu.
Nie.
Ej, ktoś już mi spalił na mnie pocisk.
Michel.
Coś ci powiedział?
Michel. Aha, ja też przegrałeś.
Ej, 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 weź, osłaniaj mnie, proszę, please, osłaniaj mnie!
Ej, no gdzie ja jadę? A gdzie ty jedziesz? <laughs> Chciałbyś.
No jakiś ciebie noob!
I co? Wypadłeś? Ja, a ja to, ja to rozwalę sobie A M X-a.
I hate you, noob. Ja nie mogę. Z ciebie noob.
A no i co? Jechałem na niego, nic nie zrobiłem. A on mi nic nie zrobił. No i git. A tam... Dobra, dawaj. No co? Ej, przerzuciłeś się na mnie?
Nie.
<laughs> Ale przynajmniej rozwalę ich obydwu.
Nikogo nie rozwalisz. To trzeba umieć grać ty blaku bebe.
Już...
No i patrz, jak to się robi.
No, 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 no. No i co?
No, no i co?
Kurczę, S U osiemdziesiąt pięć B i cię tak niszczy.
To jest niszczyciel.
No.
No.
Ale to, że się nazywa niszczyciel, to nie znaczy, że on ma niszczyć. Patrz, patrz, patrz.
Znaczy.
I już po tobie, patrz. Zobacz, jak, jak się epicko zniszczą. I łup. Uwaga, uwaga.
Chowaj się.
Uwaga.
Ktoś mi... O, tam z tyłu. Chowaj się.
No, no, no.
A i co?
To przecież nie ty.
No, a gąsienica się obraca. Dobra. Ale jak to będzie. No, a teraz gonimy tamtego.
No proszę.
Łop. O, nie przebiłem pancerza.
P Z trzydzieści osiem ton.
No i co? Mm.
W następnej bitwie ty jedziesz najgorszym czołgiem, a ja najlepszym.
No, nie trafiłem. Co to jest?
Ty jedziesz, ty jedziesz El Tractores, a ja jedę
O, trzy życia, no pięknie. Ale jeszcze go...
El Tractores.
Ale jeszcze go zniszczę. Jeszcze... O, przegrałem.
I co to jest? Ja nie mogę, ale mnie wkurzają te nazwy tych czołgów. Ej, nakręcamy jeszcze jedną? Czy chcecie nakręcić jeszcze jedną?
Mm.
Halo.
Halo. No cóż, no cóż.
Albo dobrze, zakończmy odcinek wygraną Black B B, ale spokojnie, bo w następnym się odwdzięczę.
Komu?
No tobie!
<laughs> Za co?
Stawiacie na otwarty ogień, zablokujecie i, i, i. Dobra.
Nie, jeszcze chwilę popatrzymy, jak grają inni.
Tak, Prze-, przerzuć się na, e, działko samobieżne i patrzcie, jak się ustawia.
Okej. No.
E,
O, wystrzelił!
no dobrze, no.
Emocjonująca chwila, poruszył się. A nie, jednak to nie, to wiatr.
Black B B.
Dobra. To chyba koniec.
Chyba, nie jesteś tego pewien. No dobra.
Nie ma już, nie ma już nic.
Siema. Jak widzicie, graliśmy, graliśmy.
Siema. Subskrybujcie oczywiście. E, piszcie, że chcecie więcej odcinków
No a jak nie chcecie, to i tak piszcie, bo na coś.
z Minecraftem jeden dwa dziewięć.
Dobra.
No.
Siema, subskrybujcie, lubcie, polecajcie i, i wiecie te rzeczy, to się tak mówi na koniec filmu.
Oglądajcie jeszcze raz. No.
No.
To dziękujemy za uwagę. Żegnam się z wami.
Jaką uwagę? Przecież to nie było przemówienie. <laughs> No dobra, dobra, siema.
<laughs> Jeszcze, jeszcze nie koniec. Jeszcze nie koniec!
Holy crap.
Popatrzymy, jak sobie grają. No dobra, koniec, koniec. Dziękujemy. Do widzenia.
Dzięki. Siema, siema.
Spotkamy się w następnym odcinku, którego prawdopodobnie nie będzie. No dziękujemy.